Panie pośle, a czy pan uważa, chcę pana jeszcze dopytać, że ta cała sytuacja, bo ona będzie, ona się będzie nasilać. Jest przecież to, co powiedział Jens Stoltenberg, że teraz Ukraina no, już de facto ma prawo atakować cele poza swoimi granicami, cele wojskowe, czyli na terytorium Rosji, więc Rosja będzie zobowiązana jakoś odpowiedzieć, też zadziałać. To się, to się, to wszystko będzie eskalować. To będzie eskalować na naszej, na naszej granicy także.
Nawet, pol, nawet polskimi rakietami. Sprzętem polskim.
Jak rozumiem, do tego się właśnie szykujemy.
O tym nie wolno mówić.
Czy pan uważa, że tego typu oświadczenia, że autorytety, że osoby życia publicznego, no Janina Ochojska nawet, która za chwilę przestanie być europosłanką waszą, ale jeszcze, jeszcze przez chwilę nią jest.
Minister to powiedział, nie zdradzam tutaj tajemnicy.
Czy to będzie dla was problem wizerunkowy? To znaczy, jak też na to odpowiedzieć? Ochrona granicy to jedno, ale jak odpowiedzieć na wątpliwości związane właśnie z, z takim postępowaniem?
Czy używać argumentów, znaczy to ten argument, który pani użyła w tej chwili, że Ukraina musi się bronić bez żadnych czerwonych linii, musi wykorzystywać sprzęt, broń, którą otrzymuje od krajów członkowskich NATO w taki sposób, żeby skutecznie zatrzymać agresora i nawet niszczyć cele, które znajdują się w Federacji Rosyjskiej. Nie może tu być żadnych czerwonych linii. Ja również, również w Zgromadzeniu Parlamentarnym NATO.
Nie, przepraszam bardzo, mój telefon oszalał.
Pani redaktor o social media tutaj rozmawia, przepraszam.
Przepraszam, nie, przepraszam, mój telefon oszalał. Przepraszam państwa, przepraszam pana.
A zaczęło się od nas, a zaczęło się od nas, swoją bronią.
Nie, teraz, teraz ja krzyknę na siebie, przepraszam, naprawdę, już. Yy...
Chcę powiedzieć, o tym próbowałem od samego początku powiedzieć, że mamy w tej chwili nie tylko kwestię wojny hybrydowej, mamy również pełnoskalową wojnę, która nam naprawdę zagraża. W związku z powyższym e, mogą się dziać różne sytuacje wokół polskiej granicy. Nie tylko te w zakresie dotyczące kwestii tych e, humanitarnych, gdzie na pewno trzeba znaleźć kompromis. Te wszystkie osoby, które się podpisały pod tym listem, są mi bliskie, ponieważ to są, to są osoby o wyjątkowej wrażliwości, które przez ostatnie lata próbowały pomagać, próbowały pomagać tym osobom, które, które potrzebowały pomocy.
Nie, ja nie wytrzymam. Przepraszam, ja go wyłączam właśnie. Panie pośle.
Panie pośle, myślę, myślę, że jesteśmy teraz w historycznym wydaniu tych, tego naszego dzisiejszego spotkania. Jeszcze nigdy nie wiedziałem, jakże uśmiechniętej pani redaktor, tak zakłopotanej.
Natomiast ja,
Tak, dlatego, że nie miałam nigdy tego typu problemu z
Być może Pegasus, być
Nie, to jest
telefonem i po
może
Pegasus, tak,
prostu usiłuję go
Pegasus.
tak, to źli ludzie.
wyłączyć teraz. A moja wydawca mi właśnie powiedziała, że pójdę do kąta i ma rację.
ja bym chciał po prostu, i myślę, że tutaj się możemy w tej, w tej przestrzeni zgodzić, że chciałbym, żeby reżim Łukaszenki, przestępczy, zbrodniczy, wiedział, że nigdy nie będzie...
Przepraszam, panie pośle, mnie nie ma.
Nie, nie, nie,
Panie pośle, jeszcze nigdy nie mieliśmy takiego spotkania, że pani redaktor wyszła ze studia.
Wyszła, chyba już niektórzy politycy wychodzili, ale pani redaktor, że wyszła ze studia, jeszcze tego nie było.
Gratuluję. No, panie, jeszcze nigdy. To będzie niezła setka, to będzie niezła setka.
Bardzo pana przepraszam za to i teraz ja, widzi pan, zostałam, zostałam ukarana za to, że podnosiłam głos w pierwszej części.
nie szkodzi, nie, nie, panie redaktor, ja panią bardzo lubię, więc... A ja zostawiłem telefon gdzieś nawet i próbuję się do...
A ja go mam zawsze, bo jest moim narzędziem pracy, także i dzisiaj mi oszalał zupełnie.